Cześć, to znów ja. E, przez kilka dni nie musieliście oglądać tej wrednej mordy. E, rzeczywiście bardzo gorący okres w pracy, końcówka roku to jest kumulacja po prostu jakichś nieprzewidzianych zdarzeń, które, które ni stąd, ni zowąd wyskakują jak królik z kapelusza. E, a dodatkowo mieliśmy przygotowania do, e, do ostatniej imprezy w tym roku, którą współorganizowaliśmy tym razem z Urzędem Miasta Stołecznego Warszawy, dzielnicą Targówek, już po raz trzeci w Lesie Bródnowskim wyścig przełajowy. No w tym roku zmieniona trochę formuła, startowały takie małe knypki, nawet dwuletnie, dwuletnie dzieci, dzieci na rowerkach biegowych. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego. I tyle radochy, ile, ile mi to dało i, i takiego kolejnego kopniaka, że wiem, że to, to, co, to, co robimy, jest naprawdę dobre i, i warto to dalej, dalej kontynuować i idziemy w dobrą stronę. Także naprawdę czasami to zmęczenie, bo wczoraj, słuchajcie, usnąłem w pełnym rynsztunku, rynsztunku nawet, <laughs> nawet się nie wykąpałem, nawet się nie, nie rozebrałem, po prostu usnąłem, odcięło mnie kompletnie, e, obudziłem się dopiero rano e, pod kocem. E, e, naprawdę to zmęczenie, to zmęczenie, które, które czasami jest niesamowite, e, e, jest zdecydowanie rekompensowane tą całą radochą ludzi, którzy przyjeżdżają na organizowane czy współorganizowane przez nas zawody. To daje mi na pewno takiego kopniaka do tego, żeby to robić dalej. No a jak to mówią, life goes on. Życie toczy się dalej. Wracam teraz do rytmu treningowego, także Maciek, tutaj do trenera, pilnuj mnie, żebym wszystko wykonywał zgodnie, zgodnie z zaleceniami. Dzisiaj pierwsze zajęcia, pierwsze zajęcia w tym, w tym tygodniu. Jutro siłownia, w środę troszeczkę zwolnienie, w czwartek i piątek kolejne treningi. No a zaraz przyjdę, tylko napiszę raport Damianowi, Damianowi, który też mnie musi trochę kopnąć w tyłek, bo oczywiście przez ten ostatni okres gorący nie mam za bardzo czasu, żeby sobie przygotować to żarcie tak, jak powinienem. No ale myślę, że wszystko nadrobimy, nadgonimy. E, trzymajcie kciuki. Jakbym się za długo nie pokazywał, to piszcie, tarabańcie do mnie. E, no, także co, do zobaczenia. Ja lecę do domu, jeszcze mam tam parę rzeczy drobnych do skończenia i kładę się spać, bo, bo dzisiaj to już jest masakra. Hej. Aha, i taka anegdota na koniec. Dzisiaj rozmawiałem z, z Ryśkiem Antolakiem i <laughs> powiedzieliśmy sobie, że jedzenie odpowiednie to połowa sukcesu kolarza, spanie to też połowa sukcesu kolarza, to tak w sumie połowa tego, połowa tego składa się na sto procent. To po co trenować, nie? Jeżeli połowa to jedzenie i połowa to spanie, to odpuszczać trening, no. Może to jest jakiś sposób.